Część podłużnicy, o, z otworem i tam dalej idzie aż do końca nowa część podłużnicy. Tak wygląda spód. Od razu tam, gdzie nie ma dojścia, to miniujemy to. Wiadomo, że to później całe w epoksydzie pójdzie, ale tam, gdzie zamykamy profile, to miniujemy. A tak wygląda spód z lewej strony, zobaczcie. Patrzcie, jak wygląda podłużnica. O, wszystko zgnite. I to wszystko też trzeba będzie wymieniać. Dobra. Mamy tutaj już praktycznie skończoną podłużnicę. Zobaczcie. Już wstawioną tutaj blachę od czoła mocującą. Także przód praktycznie będzie skończony. Jeszcze musimy tutaj zrobić oryginalny otwór na kable. Ale to już jutro. Tutaj już mamy praktycznie skończone. Przejdźmy od tej strony. Pokażę Wam, jak wygląda cały środek. O, mamy tutaj już mocowanie zrobione. Zaraz Wam pokażę, jak wygląda stare. I co? I tak wygląda tutaj dolna część podłogi. Został wstawiony też kawałek wzmocnienia. Tutaj górna część już jest dobra, więc to tylko pójdzie do piaskowania. A tak wygląda ta dolna część podłogi. No i co? Jutro postaramy się zamknąć już wszystko tutaj blachą i będzie dobrze. Pokażę Wam teraz, jak wygląda stare mocowanie podłogi, podłużnicy. O, może tutaj, bo tu jest większe światło. O, to jest stare mocowanie kabiny. O, może przejdę tam, pokażę Wam bliżej, jak to wygląda. O.
Tutaj mamy nowe zrobione. To są blachy wzmacniające, mocowanie na poduszkę. Pokażę, jak to idzie dokładnie. To jest ta poduszka. O, jak widać, ona jest od spodu przykręcana i tulejka od góry. Czyli to wygląda tak, to wchodzi od spodu, mniej więcej od góry jest tulejka i tak to wygląda. A to jest, już pokażę, a to jest to stare mocowanie. O, to jest spód tego, a to jest góra. Tak wygląda stare mocowanie. Zobaczcie, jak wyglądała w ogóle stara podłużnica. Też tutaj mamy z podłogą. To jest stara podłużnica. Część, kawałek podłużnicy z podłogą. Strasznie duża ilość jest konserwacji, ale tak podobno w każdym Unimogu tak jest. A tu jest część podłogi, która została wycięta i podłużnica. Tak to wygląda na dzień dzisiejszy. No jutro będzie, chyba jutro skończymy całą tą stronę i działamy dalej. Kolejne etapy naszego Unimoga. Aktualnie robimy całe drzwi, wymieniamy całe poszycia. Tutaj już mamy wymienione cały dół. Już Wam pokazuję, tutaj już cały dół mamy powymieniany. Już tutaj do góry i tutaj. Całą nową tą blachę mamy wymienioną. Zostało zaminiowane i będziemy nakładali, dorabiali drugą i nakładali na to drugą blachę, tak żeby wyglądało jak z tej strony. Cała nowa, ładna, z przetłoczeniami. A z tej strony wygląda tak, tu widać co jest nowe, a co jest stare. Cały dół jest nowy, a tu zostawiliśmy stary. I jeszcze ten cały element odtąd będziemy wymieniać aż do końca. Na razie ich nie otwieramy, bo są spasowane. Tutaj są przymocowane.
Fajnie, żeby sobie można było podorabiać i żeby były równe szczeliny. W każdym razie na razie to tak wygląda. Już praktycznie mamy koniec, bo tylko zostaną błotniki przednie, ale to dopiero wtedy, kiedy wrzucimy kabinę na ramę, żeby sobie dopasować do kół. W każdym razie co mamy zrobione? Mamy całą zrobioną rurę. Na tył widać. O, skończona jest. Błotnik z tej strony cały dorobiony z dachem. Mamy też. Cała podłoga została też dorobiona. Tutaj są materiały, to także może słabo widać, ale w każdym bądź razie mamy całą podłogę nową, już dorobioną, jak i z jednej, i z drugiej strony. Szyba jest spasowana ładnie, dobrze też siedzi. Podejdziemy od przodu, to może bardziej pokażę. O, wszystko ładnie popasowane. Tutaj jest też cała nowa podłoga z podłużnicami, ze wszystkim. O, zobaczcie, z jakiej z jednej, tak i z drugiej strony jest podorabiana. Tutaj ta blacha cała też jest poddorobiona nowa, razem na kolumnę kierowniczą otwory na instalację. Tu widać też spawaliśmy wszystkie nowe otwory, żeby to dobrze wyglądało. Pokażę wam tu od spodu, jak wygląda. O, zobaczcie. O, nie wiem, ciemno, czy będzie coś widać. Tak wygląda. Na razie to wszystko minujemy. Ta kabina pójdzie na samym końcu pod piasek, do piaskowania i później dopiero na lakiernię, w epoksyd na lakiernię. Tutaj jest wycięty na razie ten błotnik, jak w połowie, ale to mówię, jak mówiłem, wszystko pójdzie do mierzenia już na ramie. Pokażę wam może, jak wyglądają. A to jest cały dół tych drzwi. Cały dół. Pokażę, jak to powinno wyglądać. A tutaj już mamy nowe. A cały dół drzwi jest od tamtej strony. O, to tak powinno siedzieć. O, to jest ten cały nowy dół. To jest... Tutaj mam te całe poszycie tych drzwi. Dlatego tego się nie opłaca robić, zobaczcie. Wszystko jest zgnite, nie opłaca się robić. Dorobimy nowe. Jaki tu zobaczcie, pod klamkę. Nie wiem, czy tu też pokazywałem wcześniej, to stary, stary błotnik. O.
Strona zewnętrzna, strona wewnętrzna, zobaczcie. Tak wygląda. No i aktualnie tak cała kabinka wygląda. Jeszcze około, myślę, tygodnia i cała blacharka będzie skończona. Tutaj zrobiliśmy nowe też, jak w oryginale, otwory mocowania kabiny. Wspawaliśmy tulejki pod pedał gazu. A też fajnie tutaj, tak z tej strony, z jednej i z drugiej strony. I tak wygląda cała kabinka z rurami, ze wszystkim. Tu będzie jedno siedzenie w tym miejscu, tu będzie drugie siedzenie w tym miejscu. Będzie się wychodziło na tył przez środek i na pakę do kampera. Szybki pomierzone. On tak wygląda właśnie ten błotnik i nie wiadomo, i będziemy mierzyć, ile go uciąć i zrobić ładnie, dorobić skosy i tak dalej, ale to już wszystko do kół będziemy dorabiać. No, w całości tak wygląda. Dobra, widzimy się już przy całej skończonej blacharce. Aktualnie tak wygląda nasz Mercedes Unimog. <clears throat> Zobaczcie, już mamy całą kabinę wyspawaną, może nie całą. Teraz wstawiliśmy go do góry. Może przejdziemy tutaj od początku. Tak wygląda tył. Tył akurat już mamy całą kabinę skończoną. Wstawiliśmy go tutaj tak jak ma być, ponieważ mierzymy błotniki. Te błotniki mierzymy i jak je zrobić, żeby na tych kołach było dobrze się skręcało, bo w tej chwili haczy, na przykład jak jest oryginalnie ten błotnik, to haczy o koło haczy o błotnik, a na tych kołach będzie jeździł. To do mierzenia właśnie potrzebowaliśmy i zostało nam tylko tak naprawdę zrobić te dwa błotniki z jednej i z drugiej strony, bo są wycięte. O. A resztę drzwi wszystko już mamy pokończone. Cały środeczek. No, przejdziemy tutaj, zobaczcie. Tu już cały środek mamy skończony. Ta kabina jeszcze pójdzie do piaskowania. Pomierzymy, ściągniemy, dorobimy tu błotniki i całkiem pójdzie do piaskowania z tej całej pomarańczowej farby. Tam gdzie zostało. I tak aktualnie będzie wyglądał. On będzie jeszcze troszkę jest za wysoko, bo na tym kole się nie trzyma, bo musimy teraz prawo, lewo poruszać, żeby były skręty.
No i teoretycznie będzie tam, nie wiem, o 20 cm niżej. No ale mniej więcej plus minus taka wysokość jego będzie. Tam 20-30 cm będzie niżej. No, tak będzie to wyglądało. Także bierzemy się za spawanie. Mierzymy, bierzemy się za spawanie tych błotników, trochę je przerobimy. I co? I ściągamy kabinę. Jeszcze tutaj będziemy robić, zapomniałem powiedzieć, błotniki troszkę poszerzać. Tu będą takie przekręcane, poszerzane zrobimy. Też później jakieś stopnie dorobimy i tak dalej. No ale w każdym razie tak to będzie mniej więcej wyglądało. I będziemy brać się wtedy za lakierowanie kabiny, jak tylko wyspawamy. Kabina pójdzie, wyspawamy do końca, kabina idzie na piaskarnię i na lakiernię, epoksyd, różne te chemie i wjeżdża do lakierowania. Nie wiem, jaki kolor będzie dzisiaj, będzie pan. Zobaczymy, jaki kolor będzie. Także będziemy działać dalej. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. No, tak to wszystko będzie mniej więcej wyglądało, plus minus. Czy skrzynię, most, tyle trzeba będzie pozakładać. No ale ramę też już mamy gotową w podkładzie. Tak, teraz wszystko tylko dopasujemy. Mosty, wszystko pomalujemy na, tam nie wiem jaki kolor będzie, chyba czerwony ramy. Czy coś, nie, już nie pamiętam, no ale tak mniej więcej to będzie wyglądało. I tak w całości będzie. Będzie fajny efekt w ogóle, ogólnie. No będzie petarda, myślę, że efekt. Tam jeszcze z tyłu przyjdzie zabudowa, cały kamper. Będzie petarda efekt. Dobra. Działamy dalej. Wstawiliśmy z powrotem naszą kabinę tutaj na blacharnię. Ściągnęliśmy ją z ramy. Rama pójdzie do lakierowania już. A my tu już mamy pomierzone co i jak. Zaczynamy dorabiać błotniki. No i błotniki będą tutaj z rury. Rura wygięta aż do dołu. Na górze będzie blacha. Tu będzie wzmocniona. Jak widać, tu przyjdzie blacha na górę, ładnie wyprofilowana. I tak będzie wyglądała nasza rura, nasze błotniki, przepraszam. Aż zejdą do samego dołu tutaj i takie będzie poszerzenie na pół koła. Tak klient chciał. Założyliśmy maskę grilla, ale to tylko tak na razie przyłożyliśmy, ponieważ cały błotnik też będziemy ten przerabiać i dlatego go założyliśmy, maskę grilla do tego błotnika, bo będziemy ustawiać sobie tam szczeliny i tak dalej, już pasować na stałe. Także nam zostało tylko tak naprawdę dorobienie tych dwóch błotników, zrobienie Zrobienie przednich, bocznych błotników. Nadkola będą gotowe i wtedy pójdzie na piaskarnię. Oprócz maski, bo maska jest plastikowa. Na piaskarnię i w epoksyd cały i na lakiernię. Tak wygląda. Tył mamy gotowy. Tak, tylko tutaj jeszcze tą przednią rurę zamontujemy, żeby to było już jednolite w całości. No i w zasadzie tyle. W zasadzie tyle. Tak naprawdę będzie już gotowe. Mamy całą ramę już wypiaskowaną, zapodkładowaną. Tylko na kolor. Czekamy na kabinę i będziemy to powoli składać w całości do kupy. Dobra, widzimy się w następnym odcinku z Unimoga Kampera.